Słuchajcie, uroki zachodzącego słońca, zapach trawy, spokój, cykanie świerszczy. To jest zaleta oferty, którą w tej chwili pokazuję. Domek w stanie deweloperskim, który znajduje się w Siekierkach. Ma trzy sypialnie, dwie łazienki, ogrzewanie podłogowe, duży salon. Podejście pod kominek może być z płaszczem wodnym. Jest widny od wschodu poprzez południe do zachodu słońca przez cały dzień. Mamy tutaj jasno widok na spokojne uprawy. Także oaza ciszy i spokoju, własny taras, dom parterowy. Do wykończenia rolety w oknach, duża przestrzeń. To wszystko, co może zaoferować ta właśnie oferta. Zapraszam Was serdecznie na prezentację.